Ponownie w siedzibie Bastionu z Marcinem Heldem, specjalnie przygotowanej pomieszczeniu do konferencji prasowych.
Czyli w szatni damskiej. <laughs>
Tak, dokładnie. Marcin, przede wszystkim chciałem Cię zapytać o Twoje przygotowania. Teraz to był taki krótszy cykl treningowy, więc jak to wygląda właśnie pomiędzy walkami taki mikrocykl treningowy?
No już drugi raz mamy taki cykl. Pierwsza była po walce z Muradem, do walki z Clementim też był dokładnie tyle samo, były 4 tygodnie. I teraz mieliśmy tak samo, czyli wygląda to mniej więcej tak, że kilka dni na odpoczynek po walce zawsze trzeba trochę odpocząć. W tym wypadku teraz zrobiłem sobie 4-5 dni, coś takiego. I później już wracamy do treningów, od razu jedziemy ze sparingami, z kondycją, z wytrzymałością, później szybkość. No nie ma tutaj czasu na robienie jakiejś siły i takich rzeczy, więc od razu ruszamy ze sparingami, kondycją, szybkością. No i praktycznie do końca ten ostatni tydzień, te ostatnie 6-5 dni to już jest odpoczynek, robienie wagi. No i teraz właśnie tak wkraczam w ten okres odpoczynku i robienia wagi.
A Twój przeciwnik Dave Jansen, czy możesz zdradzić minimalnie, na czym będzie tym razem polegał Twój gameplan, albo przynajmniej gdzie zamierzasz go sprawdzić, co przetestować, coś, co w jakiś sposób nie zaburzyłoby tego, no, żeby nie dotarło gdzieś do obozu amerykańskiego, nie zburzyło tam Twojego gameplanu.
Nie no, wydaje mi się, że największą przewagę tutaj zdecydowanie będę miał w parterze i do tego parteru będę dążył. No zobaczymy, jak mi to będzie wychodziło. Mam nadzieję, że będę potrafił go sprowadzić, ale chcemy też zmusić go przez stójkę, przez uderzanie w stójce, tak żeby czuł się zagrożony, żeby on też właśnie klinczował, żeby on sprowadzał i wtedy już z dołu mam nadzieję, że sobie poradzę i będzie dobrze. No czyli tutaj generalnie plan jest taki, żeby tą walkę doprowadzić do parteru, albo żeby on sprowadził, zmusić go do sprowadzenia, albo samemu, jeśli w tej stójce nie będzie szło tak dobrze, będzie trzeba samemu sprowadzić.
Generalnie temat tej walki wyczerpaliśmy ostatnim razem i teraz chciałbym Cię o kilka takich spraw bieżących, na przykład o Pawła Ostasza, twojego kolegę treningowego, który tam doznał poważnej kontuzji bioder na Fighters Arena 3. Jakbyś powiedział, co się u niego dzieje, jak tam jego zdrowie?
No teraz ma przerwę. Z tego co wiem, to no gdzieś tam już zaczął się powoli ruszać, ale nie może tam, nie może robić jeszcze żadnych ruchów, które by tam nadwyrężały to biodro, czyli w żadnym wypadku parteru, żadnych zapasów. Robi coś tam podobno stójki, gdzieś tam uderza. No do nas teraz przez jakiś czas nie przychodził.
No mam nadzieję, że niedługo wróci, no bo był naprawdę bardzo dobry, jest bardzo dobry sparring partner i brakuje go tutaj. No niestety tak się złożyło, że doznał kontuzji po tej walce i nie mogą się z nim przygotowywać teraz.
A teraz jakby tak porozmawiać o organizacji Bellator, to mimo wszystko, że jest w Stanach, to można by ją nazwać trochę taką organizacją lokalną, bo tam oglądalność mniej więcej wiadomo jaka jest, to nie jest po prostu taka topowa oglądalność. I jakbyś to porównał na przykład do KSW, które ma kilka milionów oglądalności, jakby gdzie tkwi ten klucz siły Bellatora?
Znaczy, może mi powiedzieć, ja nie wiem, jaką mają oglądalność Bellator.
No po kilkaset tysięcy oglądalności. No KSW mimo wszystko, że jest w Polsce, tam te amerykańskie jest Bellator, to mają kilkaset, a tu jest na przykład, nie wiem, 3 miliony, 5 milionów, zależy od gali.
Tak, no to powiem ci, że tak naprawdę nie wiem, na czym polega ten klucz, ta siła tej organizacji, ale na pewno im się to opłaca, na pewno chcą to robić, bo no z tego, co my widzimy, jeżdżąc tam na tą galę, to z gali na galę, z walki na walkę, widać, jak się rozwijają, widać coraz więcej tych jakichś ciężarówek z Bellatora, oni przyjeżdżają wielkimi ciężarówkami całymi z Bellatora, tam z oplakatowanymi tam z napisami Bellator, takich oryginalnych i ciężarówek. I z walki na walkę widać ich coraz więcej, widać coraz lepszą organizację, coraz więcej tych telewizyjnych jakichś tam spraw. No tak jak ostatnio na przykład brali mnie tylko do Orlando leciałem, tylko po to, żeby nagrać tam jakieś filmiki, wywiady, zdjęcia porobić. No to na pewno nie robią takich rzeczy, jak im się to nie opłaca i no nie mają z tego zysku i muszą do tego dopłacać. No nie wiem, na czym polega ta ich siła, ale dobrze, że to robią, że im to jakoś wychodzi.
A właśnie mówisz o tym rozwoju organizacji, no znowu mówiąc o UFC, oni tam cały czas się udoskonalają i wprowadzili niedawno takie ubezpieczenie dla zawodników od różnych przypadków. Nawet jak zawodnik na przykład trenuje, coś mu się stanie, jakaś kontuzja, to i tak dostaje swoje pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Jak to właśnie jest w Bellatorze? Czy jest coś takiego, w jaki sposób oni o was dbają, coś takiego dostrzegłeś, z czego jesteś zadowolony?
W takich rzeczy chyba właśnie jak trenujesz coś, no to nie ma chyba żadnego ubezpieczenia, ale na pewno jest ubezpieczenie na cały mój okres pobytu tam w Stanach. Jeśli nie daj Boże coś by się stało podczas walki, no to mam pełną opiekę tam, pieniądze, wszystko, to z tym nie ma problemu. Pod tym względem jestem ubezpieczony.
A teraz też niedawno taka zmiana zaszła w Bellatorze. Znaczy jedna z kilku, która mówi o tym, że zawodnicy, którzy wygrają turniej, będą od razu walczyli z mistrzami obecnej kategorii. To jest akurat twój były przeciwnik, z którym przegrałeś, Michael Chandler. Jak to jest? Ja tam gdzieś przeczytałem taki wywiad w Newsweeku, gdzieś tam nagłówek mówił, że tobie się to śni po nocach i w ogóle na ile w tym jest prawda, na ile to jest po prostu taki chwytliwy temat.
Nie, <laughs> może nie śni mi się to po nocach, Ale no chciałbym jeszcze raz z nim zawalczyć. Jeszcze raz się spróbować. No to było, ta walka już była prawie 2 lata temu chyba, tak? Czy?
No, chyba tak.
Tak, no to no teraz myślę, że jestem silniejszy, bardziej doświadczony.
Co innego byś zrobił?
Zrobiłbym na pewno co innego i myślę, żeby to się inaczej potoczyło i chciałbym zobaczyć po prostu, jaka jest różnica między tą walką sprzed 2 lat a teraz.
I takie ostatnie pytanie. Artur Sowiński, twój sparring partner przed ostatnią walką i ty również mu pomagałeś właśnie w tej walce, którą teraz miał z Irokezem. Widziałeś na pewno tą walkę, czy widziałeś może tą walkę, co możesz powiedzieć?
Tak, widziałem, oglądałem całe KSW. Nie na Polsacie, byłem wtedy w Anglii, to musiałem szukać streamów i bardzo się denerwowałem na te streamy i podziwiałem ludzi, którzy oglądają moje walki przez te streamy, bo to naprawdę trzeba się nieźle naszukać, żeby to znaleźć. <laughs> No, dlatego miałem trochę taki przykład, jak ci moi fani oglądają te moje walki. No ale tak, widziałem walkę Artura. No i było trochę tak jak przewidziałem, tak jak się obawiałem, że w tej stójce szło mu dobrze. Z tymi, no tam zapaśniczo też było tak, że tam chyba później w tej takiej finałowej sytuacji to, że Artur znalazł się na dole, to chyba Irokez go sprowadził, czy Artur poszedł do jakiegoś sprowadzenia i Irokez został na górze. Więc to mu trochę nie wyszło. No i w tym parterze jednak trochę tam ustępował Irokezowi i tutaj no trochę tak no siedziałem przed tym komputerem i cały czas mówiłem: Artur, wstawaj, uciekaj do stójki, czemu walczysz w parterze, w stójce? Myślę, że jakby to rozegrał bardziej na takiej zasadzie, że walka przeniosła się do parteru, od razu wstawać, uciekaj do tej stójki, dalej kontynuować walkę w stójce. Myślę, że wyglądałoby to inaczej.
No i Irokez w sumie wspominał, że on jakoś Artura stójka jest dla niego taka niewygodna wyjątkowo, nie siedzi mu. A zdaje się, że ty chyba miałeś okazję kiedyś trenować z Irokezem gdzieś w Wałczu czy coś w tym stylu. Jak to wyglądało?
No mi zaś nie leżała stójka Irokeza, ale to może dlatego, że jest zawodnikiem leworęcznym i jak wtedy przygotowałem się na zawodnika praworęcznego, pojechałem tam na obóz w Wałczu, dali mi Irokeza, który jest wiadomo dobrym uderzaczem, do tego leworęcznym, wcześniej nie miałem żadnych sparingów z zawodnikami leworęcznymi, no to było dla mnie na pewno gorsze niż sparring z Kornikiem, ale technicznie i szybkościowo i generalnie stójkowo myślę, że no Artur ma bardzo dobre te uderzenia, bardzo dobrą stójkę.
Mhm. Tylko tak na koniec, kiedy wylatujesz teraz do Stanów?
Wylatujemy w niedzielę rano.
No, dobra, to ja dziękuję w takim razie i powodzenia życzę.
Dziękuję i chciałem pozdrowić jeszcze sponsora, firmę Manto. O, i jeszcze może <laughs> jeszcze innych sponsorów, którzy może tutaj nie są znani w Polsce. Ostatnio pokazał się taki sponsor, firma Haleo, odżywki z Japonii. Dostałem ostatnio od nich paczkę, to byłem trochę zdziwiony, bo wszystko było po japońsku napisane i nie wiedziałem za bardzo, co jest do czego.
Ale doszedłeś do tego.
Tak, doszedłem. No i dziękuję za wsparcie.
Dobra, dzięki.
Dzięki.